Tadam! Powiem Wam, mam tyle energii, że ja po prostu nie wierzę. Dobra, zaczynamy dzionek. Yy, zaczynamy następny dzionek od Garcinii i później Wam e, wrzucę, że brałam aloes, ale mnie nie będzie, dlatego że mam gości za chwilę. Więc tak, przyjmujemy na śniadanie Garcinkę. Nawet mi się pić nie chce. Do później. Ja potrzebowałam wybrać się na miasto, wzięłam sam błonnik, idę zaraz po wodę, ale zobaczcie, jak tu fajnie nam przygra.
Say now,
Let's
let's get together and give thanks and praise to the Lord. Let's get together.
everyone be alright. Piąty dzień wyzwania oczyszczania z programem C dziewięć z Forever Living. Powiem Wam, że czuję się rewelacyjnie. Mam sporo energii. Wybrałam się właśnie pieszo do miasta i z miasta, a dlatego, żeby trochę tej aktywności jeszcze więcej, żeby tej energii spożyć. Czułam już, poczułam już troszkę głodu, więc wzięłam sobie błonnik, zrobiłam w tej wodzie. Wrócę do domu, chwilę odczekam, będę mogła wziąć Garcinię i wtedy pół godziny później będę mogła zjeść sobie obiadek. Także do zobaczenia później, kochani. Matka Polka <laughs> z torbami, siatami. Idę sobie do mojej krainy, Anglii.
Tak pięknie zielono. No cud, miód i malinka. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie. I tak właśnie sobie wracam, spaceruję sobie do domku z miasta. Wychodziłam, było siedemnaście stopni, teraz mamy dwadzieścia jeden. Jestem zgrzana, bo mam sweterek. Wracam, wezmę sobie garcinię, pół godziny poleżę na tej macie do akupresury, bo niestety plecy i kark jeszcze czuję, więc trzeba, trzeba, a trzeba poleżeć, ale powiem Wam, że spoko. Wczoraj godzinę pierwszy raz leżałam i naprawdę dobrze się czułam, jak schodziłam, a dzisiaj sobie właśnie wracając, y, zrobię te pół godzinki. E, po pół godzinki zjem sobie obiad z wczoraj, bo jest jednak to tego lecza zrobiłam troszkę więcej. Myślałam, że mąż bardziej będzie łakomczuchem, jednak okazuje się, że zjadł sobie zupkę też, która jeszcze tam gdzieś została z przedwczoraj, <laughs> była w lodówce, odgrzał sobie, dodatkowo sobie zjadł tego lecza, więc jeszcze zostało dla mnie na dzisiaj, więc nie będę szykowała kolejnego obiadu, tylko zjem sobie po prostu to leczo, aby wykorzystać i nie marnować jedzonka. Także do zobaczenia później, kochani. Hmm. Cudownie jest tak sobie leżeć i patrzeć w